Cześć wszystkim, tu ATodds. Witam w pierwszym odcinku w roku dwa tysiące dwudziestego mojej drogi do sto dziewięćdziesiąt pięć, w nowym koncie. Mam nadzieję, że Sylwester był udany, że świetnie się bawiliście i w pełni energii przystępujecie do nowego roku z nowymi postanowieniami. I mam nadzieję, że są one po części chociaż związane z Fifą. E, to, co na razie oglądacie, to głównie gameplay, bo głównie na gameplayu się skupiłem przez ostatnie dni. Czasu dużo nie było, Sylwester, Nowy Rok, rodzina, te sprawy. E, no a zależało mi na tym, żeby się dostać do Champsów, żeby już od jutra, dzisiaj mamy czwartek, jutro piątek, od jutra w Champsach móc, e, móc zagrać i, no i dostać jakieś paczki, jako że Toty zbliża się, zbliża się wielkimi krokami. I E A zmieniło dzisiaj, e, ekran startowy, pojawiły się hinty do tego, jakoby miały się pojawić flashbacki i, i gracze typu Moments, jeżeli to prawda i, i E A wypuści faktycznie tego typu karty, no to to może się okazać, że to będzie jedno z ciekawszych toty, jakie mieliśmy do tej pory w historii, w historii FIFA. Niestandardowo toty zacznie się w poniedziałek, co oczywiście rodzi pytania, w jaki sposób E A to zorganizuje. Zazwyczaj było tak, że było parę dni sami napastnicy, parę dni sami pomocnicy, parę dni sami obrońcy i bramkarze. I oczywiście drużyna składała się tylko i wyłącznie z jedenastu graczy. To były najrzadsze karty w grze, najbardziej elitarne. No, na tym koncie, na którym obecnie gramy, nie poszalejemy w czasie toty, bo <clears throat> no toty będą swoje kosztować. My na razie ledwo co przebiliśmy milion zysku. To i tak jest niezłym wynikiem, biorąc pod uwagę, że to pierwszy tydzień tak realnie gry. Już mamy milion. To, co teraz już widzicie, to oczywiście flipy i snajpy. To jest bodajże z poranka sylwestrowego, czyli wtorek rano, zanim zaczęły się wszystkie uroczystości związane z Sylwestrem, siedziałem i nie czułem się najlepiej, więc snajpowałem sobie po prostu Lukasy. No i to działało nieźle. Lukasy z pozycją pomocnik, oczywiście ten filtr, jeden z moich ulubionych, działał i działa bardzo dobrze cały czas. <clears throat> W międzyczasie, tak jak mówię, dużo graliśmy Rivalsów, dzięki czemu zrobiliśmy milestone, dostaliśmy nagrodę, która okazała się być Williamem Carvalho. Niestety był to duplikat karty niewymiennej, której, którą już w klubie miałem, co właśnie widzicie.
No i to po części zmotywowało mnie do tego, że chciałbym zrobić jakieś S B C. Zastanawiałem się, zastanawiałem się jakie. O tym, o tym jeszcze będzie za chwilę. Kolejny przeciwnik w Rivalsach, dywizja czwarta, już tutaj <clears throat> zaczęły się trochę większe schody, ale cały czas na razie lecimy praktycznie samymi zwycięstwami, remisami, jakieś pojedyncze porażki. Ten przeciwnik natomiast na początku nie grał przez pierwsze cztery minuty meczu, przez co szybko strzeliłem bramkę. No a później jak już zaczął grać, no to, to też nie był jakiś rewelacyjny. Dembele, piękna akcja, super podanie, Lucas w takiej sytuacji się nie myli. Lucas jest kapitalny, naprawdę. To już powtarzałem i powtórzę jeszcze raz. W ogóle jestem bardzo zadowolony z tego składu za czterdzieści tysięcy, a to już noworoczny wynik flipów sylwestrowych. Bawiłem się na telefonie, gdzieś tam momentami przeglądałem ceny. Powoli zaczynamy się bawić tymi większymi kartami, czyli widzieliście ikony Van der Sar, Raul, Kluivert, na wszystkich mniej więcej tak dwadzieścia tysięcy brutto, dwadzieścia do trzydziestu tysięcy brutto, muszę tak ująć to, co dało nam ładny, ładny profit po parę, po parę tysięcy na każdej karcie, do parę dziesięciu, parunastu raczej tysięcy zysku na, na karcie, co oczywiście bardzo ładnie boostuje nasz, <clears throat> boostuje nasz profit. A no oczywiście Lucas jest moją ulubioną kartą do, do tradowania, więc oczywiście starałem się na nim. To jest już dzisiejszy poranek i, i bidy. Zdecydowałem się na trzy główne obszary, które, na których chciałem zarobić. Jeden to był Lucas, drugi to był Pepe i trzeci oczywiście środkowy pomocnik z Hiszpanii. Tych pomocników z Hiszpanii jeszcze nie sprzedałem, jest wieczór czwartkowy, więc myślę, że zaraz będę, będę musiał to porobić. Lukasy, no, nie wyszło to najlepiej. Widać, że ludzie, tak jak było, tak jak to, to samo co mówiłem w poniedziałek przy nagrodach skład battle'owych, spora garść ludzi zostawia sobie paczki chyba na toty, bo ta podaż na rynku nie była ogromna. Wręcz można powiedzieć, że w porównaniu ze standardowymi czwartkowymi nagrodami to była ona dosyć mała. Może to też być spowodowane tym, że, że sporo ludzi nie grało po prostu FUT Champsów poprzednich, bo to były te FUT Champsy pomiędzyświąteczne, więc, więc być może, być może mniejsza, mniejsza populacja grała te Champsy. No, co za tym idzie, szaleństwa w czasie, w czasie nagród nie było. Udało się kupić kilku Pepe, kilku Lukasów.
i parunastu bodajże tylko pomocników. Też w ogóle bardzo późno dzisiaj wstałem, więc nie, <laughs> bez szału. E, I flipy, które kupiłem dzisiaj, wczoraj późnym wieczorem z nadzieją, że urosną w trakcie nagród. Tak też się zadziało, wszystko ładnie, wszystko ładnie poszło do góry. Bez szału, no ale po dziesięć procent mniej więcej było. I zdecydowałem się zrobić promesa. Teraz to, co widzicie, to koszt, jaki total mnie wyniósł ten promes, to jest marginalny, marginalny koszt. Musiałem kupić tylko tego lewego obrońcę, którego teraz już nie pamiętam, jak się nawet nazywa, i napastnika. Łącznie wydałem dziesięć tysięcy czterysta. Cała reszta była niewymienna i była w klubie. Um, oczywiście to nie jest tak, że za ten promes kosztował mi tylko dziesięć tysięcy, no bo jest koszt utraconych możliwości związany z tym, że zużyłem karty, które miałem w klubie, <clears throat> które być może mogły się przydać do czegoś innego, natomiast decyzja podjęta, Promes dołącza do klubu. Promesem grałem bardzo dużo na e, moim koncie Xboxowym. Rozegrałem nim tam bodajże ze dwieście meczy, świetna karta. Generalnie zawodnicy z pięcioma gwiazdkami w tej Fifie bardzo, bardzo mi odpowiadają, więc jeżeli mogłem tak tanio zrobić Quincy'ego, no to postanowiłem go zrobić drugi raz, <clears throat> podobnie jak na koncie Xboxowym. Nie wydałem dużo, a Promes, mam nadzieję, zobaczy jeszcze jakieś upgrade'y, tym bardziej, że Ajax jest w Lidze Europy, więc może tam dostanie jakiegoś man of the matcha, może w lidze, gdzie Ajax rozsiekuje raczej swojej Eredivisie przeciwników, jest szansa, że kolejnego informa dostanie. No i nagrody za Rivalsy to była tylko Division sześć, jak dobrze wiecie, tak mnie splace'owało. Obecnie zbliżam się już do dywizji trzeciej. Bardzo mocno się zbliżam, bodajże mi brakuje czterdziestu punktów czy pięćdziesięciu punktów. No, nagrody takie sobie bym powiedział. Natomiast zdecydowałem się wziąć paczki, a nie pięćdziesiąt tysięcy, bo jednak mimo wszystko uważam, że pięćdziesiąt tysięcy nie wpłynie aż tak znacząco na to, jak bym przypadkiem miał szczęście. Ja cały czas testuję teorię też tego, że nowe konta, świeże konta mają większe szczęście w paczkach. Czy tak jest do końca? Nie wiem, mam wątpliwości. Widzimy tutaj w pierwszej paczce Coates, czy tam Coates, nie wiem dokładnie jak się czyta, bo to Urugwajczyk. I druga paczka, gdzie tak naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego, co, z tego, co tutaj wyszło. Zresztą zobaczcie. Anglia, napastnik, Manchester United, Rashford. Marcus Rashford to naprawdę bardzo się ucieszyłem z tego pika, z tego, <laughs> nie pika, tylko z tego dropu, z tego, z tego głównie względu, że first owner, na pewno nie, nie zamierzam go sprzedać, to on obecnie kosztuje tylko dziewięć tysięcy, więc pod względem cashowym to nie jest jakiś wielki pull. E, <clears throat> zresztą trzech Anglików w ogóle w tej paczce. Natomiast Rashford na pewno bardzo się przyda.
Jeżeli jednak się zdecyduję, że będę chciał zrobić któryś z tych obiektywów first ownerowych, Premier League, Anglik, naprawdę pięć gwiazdek oczywiście, no co prawda tylko trzy gwiazdki weak foota, więc, ale Rashford jest naprawdę dobrą kartą, dobrze mi się nią grało. Grałem parę razy na swoim Xboxowym koncie. Tutaj kolejny Anglik, który zresztą też się bardzo przyda, Joe Gomez w takim składzie first ownerów z Premier League. Także ogólnie no, nagrody cashowo pewnie znacznie lepiej było wziąć te pięćdziesiąt dwa tysiące, natomiast pod względem czysto takim uzupełniania klubu to byłem bardzo zadowolony. No i ostatni mecz, jaki grałem przed FUT Champsami i w ogóle ostatni mecz, jedyny mecz, jaki dzisiaj w czwartek rozgrywałem. Przeciwnik wyraźnie robi zadanie na icon swapy. Dla mnie to był pierwszy mecz, więc trochę przysnąłem na początku. Tragiczna, tragiczne moje zachowanie w obronie. Marcus Llorente strzela mi bramkę, no ale gość obejrzał powtórkę, co zawsze mnie bardzo drażni, bardzo szybko mnie obudziło i, i zmotywowało do tego, żeby, mimo że gość nie miał najlepszego składu, pokazać mu, że nie warto oglądać powtórek. Od razu pierwsza akcja po wznowieniu. Zatańczył Dembele, podał do Ndombele, Ben Yedder, piękna asysta do Lukasa, a ten kończy takie sytuacje za każdym razem. Naprawdę Lukas, rewelacyjna karta za siedem tysięcy, jaką możecie mieć. <clears throat> Niedługo później Lukas rozpoczął kontrę, Martial potańczył, potańczył jeszcze bardziej i potańczył jeszcze bardziej i wykończył bardzo ładnym strzałem. Krótki róg. Było dwa jeden dla mnie. W tym momencie to był mecz, przy którym brakowało mi tylko pięćdziesięciu punktów do tego, żeby dostać się do FUT Champsów. Pierwsze FUT Champsy na nowym koncie. Ogromne nadzieje. Druga połowa, początek sam jej. Lukas do Bulai. Bulaja też świetna karta. Wspaniałe wykończenie. Było trzy do jednego i w ten sposób zakończył się ten, <clears throat> zakończył się ten mecz, a tym samym dostałem osiemdziesiąt punktów, których aż tylu no, nie mogłem dostać. dwa tysiące. Dostaliśmy się do pierwszych FUT Champsów, które już jutro zaczynamy grać. E, oczywiście pełna relacja w następnych odcinkach. E, a na teraz będę już powoli kończył. Dzięki wielkie, że oglądaliście. E, pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę, jeżeli wideo Wam się podobało i zapraszam na Twittera, twitter kropka com slash atodds kropka p l i Twitcha, twitch kropka t v slash atodds. Dzięki wielkie. Następnym razem do zobaczenia.